Dzień dobry. Krzysztof Stanowski postanowił wymienić mnie w swoim filmiku dotyczącym całego tego starcia z Dorotą Wysocką-Schnepf i potem pojawił się artykuł w Onecie na temat zarobków Krzysztofa Stanowskiego w TVP Jacka Kurskiego, po czym Krzysztof Stanowski autorów tego artykułu, czy generalnie dziennikarzy Onetu, bo autor był jeden, Kamil Dziubka, nazywał kretynami oraz debilami i ja po prostu zareagowałam, pisząc, że jeżeli ktoś cały czas opowiada o kretynach i debilach, to znaczy, że brakuje mu argumentów. No i w związku z tym trzeba przypomnieć jedną fundamentalną rzecz, a mianowicie Krzysztof Stanowski zarabiał w telewizji Jacka Kurskiego i wtedy się nie spieszył z krytyką. Ona była troszeczkę żartobliwa, albo nie było jej w ogóle, albo unikał odpowiedzi, twierdząc, to była zresztą typowa wypowiedź polityków PiSu, że on telewizji nie ogląda, gdyż tak bardzo jest zajęty, no i nie wie, co tam się dzieje po prostu. Dodajmy też, że Krzysztof Stanowski robił interesy ze spółkami Skarbu Państwa kontrolowanymi przez rząd PiS. W związku z tym było mu nie na rękę, żeby mówić wprost i otwarcie, jak ta TVP Jacka Kurskiego wygląda. Ale teraz, kiedy w TVP już nie pracuje, a co więcej nie ma specjalnej sympatii do obecnej ekipy rządzącej, więc nagle obwołał się sumieniem narodu oraz stanu dziennikarskiego i ogłosił, że TVP, to było w czasie poniedziałkowej debaty w telewizji publicznej, że TVP to świątynia propagandy, a prowadząca debatę Dorota Wysocka-Schnepf to arcykapłanka propagandy. Stwierdził, że TVP to taki sam ściek jak był wcześniej. Szkoda, że tak ostro nie mówił wtedy, kiedy pracował w TVP Jacka Kurskiego. I zarzuca Wysockiej-Schnepf, że jej mąż czeka na ambasadorską nominację i przypomina, że sztaby protestowały przeciwko temu, by to ta dziennikarka prowadziła debatę. Rzeczywiście były sztaby, które protestowały. To jest fakt. Na koniec Nawrocki stwierdził, to nie pierwszy raz w historii, kiedy ktoś z nazwiskiem Schnepf przesłuchuje Polaków. Mam nadzieję, że wyjdziemy z tego cało. To było w poniedziałek. Następnie Dorota odparowała mu.
Między innymi mówiąc, że pracował w TVP Jacka Kurskiego. Następnie Krzysztof Stanowski napisał: owszem, pracowałem, ujawnił stawki, za które robił program chyba z udziałem komentatorów sportowych. Następnie Kamil Dziubka opublikował w Onecie artykuł, podsumowując wszystkie informacje dotyczące zarobków Krzysztofa Stanowskiego właśnie w TVP Jacka Kurskiego, bo oprócz programów także Stanowski pobierał wynagrodzenie za komentowanie rozmaitych wydarzeń. Jeśli chodzi o stawki dotyczące tych programów, które sam ten youtuber robił, to mniej więcej rzeczywiście Dziubka napisał to, co wcześniej Stanowski ujawnił. To jest fakt. I stąd to zdenerwowanie Stanowskiego, że przecież ja wszystko sam ujawniłem, a wy, tu cytat, debile, kretyni to powtarzacie. Okej. I teraz tak, jednak ta publikacja Onetu musiała pana Krzysztofa Stanowskiego bardzo wyprowadzić z równowagi, tak jak i mój wpis na Platformie X, zauważający tę koincydencję, że jak się robi interesy ze spółkami Skarbu Państwa zarządu PiS i pracuje dla TVP, to się takim wyrywnym nie jest, a jak już się nie robi interesów, to można właśnie zaatakować frontalnie. Tak to w przypadku Krzysztofa Stanowskiego wygląda. I Krzysztof Stanowski w związku z tym, że powstał taki artykuł w Onecie na temat jego zarobków TVP Jacka Kurskiego, postanowił nagrać filmik, bo jak stwierdził, bardzo się cieszy, że ktoś się nim zajmuje, bo mu wpadnie kolejne 10 tysięcy. Ale w tym filmiku, który zresztą jest dosyć prostacki, trochę tam jest wulgaryzmów, no widać jednak, że no nie wiem, to może jest taka baza pana Krzysia i to im się po prostu podoba. W każdym razie wśród tego wszystkiego i tych ataków jest po prostu kilka informacji, które są zwyczajnie nieprawdziwe, bo pan Krzyś zazwyczaj rzeczy nie sprawdza. Przypomnę, że nie jest on dziennikarzem, on jest youtuberem, biznesmenem, który osiągnął sukces, ma na pewno wielkie zasięgi na YouTubie, nikt mu tego nie odbiera. Natomiast jeśli chodzi o dziennikarstwo, to już raczej jest słabiutko, ale w sumie nie ma takiego samorządu dziennikarskiego, który decyduje, kto jest dziennikarzem, kto nie, przeprowadza rozmowy, okej, wszyscy mogą przeprowadzać rozmowy. W każdym razie uważam, że jeżeli ktoś w takim filmiku o tak dużym zasięgu opowiada nieprawdę, no to obowiązkiem każdego dziennikarza jest po prostu tę nieprawdę sprostować i opowiedzieć, jak jest naprawdę. No i co właśnie jest w tym filmiku? Otóż Między innymi Krzysztof Stanowski przywołuje stare artykuły z 2017 roku. Przede wszystkim jako pierwszy opublikował ten artykuł Super Express, kierowany wówczas przez pana Jastrzębowskiego, bodajże Sławomira. To jest taka postać, która ma pseudonim Biceps i muszę przyznać, że przy nim, przy tym byłym redaktorze naczelnym Super Expressu, to Krzysztof Stanowski jest arbitrem elegancji. Naprawdę, bo ten Biceps to już jest taki poziom, nie chcę mówić jaki, nie chcę przypominać, co na przykład jakie wpisy wrzucał na temat Magdaleny Biejat, totalna żenada, straszny poziom. Także wolimy pana Krzysia zdecydowanie. Niestety pan Krzyś powołuje się właśnie na Super Express, który opublikował artykuł o następującej treści, że Ryszard Schnepf jako ambasador w Waszyngtonie i jeszcze chyba w innym kraju pobierał dodatek na żonę, chociaż nie miał do niego prawa. I wówczas Super Express wyliczył, że Schnepf bezprawnie pobrał 400 tysięcy złotych. Następnie media zaczęły to powielać, także PiS, no i dzisiaj powielił to właśnie Krzysztof Stanowski, przypominając, jaka to jest okropna rodzina Schnepfów, że brała pieniądze bezprawnie. Otóż, panie Krzysiu, ponieważ pan nie sprawdził, więc ja panu wyjaśnię, to jest nieprawda, że rodzina Schnepfów brała pieniądze bezprawnie. Otóż w tym artykule twierdzono, że Ryszard Schnepf nie miał prawa do takiego dodatku, ponieważ Dorota Wysocka-Schnepf pracowała w TVP. <laughs> Tylko problem polega na tym, że to nie ma żadnego znaczenia, że ona pracowała w TVP. Ja zaraz, panie Krzysiu, panu wyjaśnię, żeby pan już więcej tych kłamstw nie powtarzał, bo po co? Otóż historia jest taka, że jeżeli ambasador jest na placówce razem z rodziną, to jeżeli jego żona, w ogóle małżonek nazwijmy to, nie pracuje w MSZ-cie, nie pracuje na tej placówce, a jednak spełnia obowiązki reprezentacyjne, to znaczy mieszka w ambasadzie, towarzyszy ambasadorowi w różnych wydarzeniach, uroczystościach, imprezach, to tak się wylicza pensję ambasadora, że jest tam dodatek także na rodzinę. Natomiast nie ma <laughs> takiej zasady, że ambasador nie dostaje tego dodatku, dlatego że w Polsce gdzieś żona jest nadal zatrudniona. Nie, panie Krzysiu, nie. I może mi pan nawet nie wierzyć. To znaczy może pan uznać, że Dorota jest moją koleżanką, wie, że ja ją bronię, I tak dalej, i tak dalej. Ale zwracam panu uwagę i jakby pan troszeczkę był kumaty i popytał, to mógłby pan sprawdzić, że skoro to był taki skandal, że Dorota z swym mężem Ryszardem pobrała dodatek nielegalnie, to przecież ja pamiętam dobrze te artykuły z 17 roku, to MSZ miał wystąpić do rodziny Schnepfów o zwrot pieniędzy, a jak nie zwrócą, to się wystąpi do sądu. I wie pan co? Jak pan myśli? Czy MSZ przez te 8 lat, no nie 8, no powiedzmy od 17 roku do 2023 roku, wystąpił do Schnepfów o zwrot? Poszedł z tym do sądu? Nie, dlatego że afera była dęta, ponieważ Schnepfom normalnie ten dodatek przysługiwał, a pan opowiada bzdury. Gdyby rzeczywiście Ryszard Schnepf pobrał coś bezprawnie, to ja panu gwarantuję, że rząd PiS by się tego domagał, by od niego to wyegzekwował, poszedł do sądu, wygrał w tym sądzie, miał na to Pan Bóg łaskaw 6 lat. Tymczasem nic w tej sprawie się nie stało, ponieważ to wszystko było zgodne z prawem, a PiS po prostu chciał pognębić ambasadora, którego nie lubi. I tyle w temacie. Niestety, panie Krzysiu, to jest kolejny przykład, kiedy nie może się pan nazywać dziennikarzem, bo po prostu nie ma pan pojęcia o dziennikarskiej pracy. Wziął pan artykuł sprzed 6 lat i niczego, niczego nie sprawdził. A pan Biceps naprawdę, niech mi pan wierzy, nie jest wiarygodnym źródłem informacji. I to tyle w temacie tego dodatku, który niestety wprowadził pan swoich słuchaczy i widzów w błąd. Taka jest prawda. Ale to nie wszystko. Bo w tymże filmiku oczywiście nazywa mnie pan propagandystką. Tymczasem ja mówiłam bardzo prostą rzecz. Nie jest żadną propagandą mówienie, że wtedy, kiedy brał pan pieniądze od TVP Kurskiego i robił interesy ze spółkami kontrolowanymi przez PiS, to po prostu pan nie atakował telewizji, a teraz ją pan zaatakował bardzo ostro. I oczywiście każdy ma prawo krytykować TVP. Ja też krytykuję, mam do niej wiele zastrzeżeń. Nawet w wielu sprawach nie zgadzam się z Dorotą Wysocką-Schnepf. Po prostu na pewne sprawy patrzymy inaczej. Natomiast to, że pan użył tego argumentu z teściem i nadal pan to podtrzymuje, no niestety wystawia panu jak najgorszą ocenę. Człowiek nie odpowiada za to, co robił jego teść, a także jego ojciec, dziadek, pradziadek. No sorry.
Nie można w ten sposób mówić. Gdyby pan skrytykował Dorotę Wysocką, ponieważ właśnie sztaby nie chciały się na nią zgodzić, uważa pan, że sposób prowadzenia rozmów przez nią nie spełnia takich standardów, jakie powinien spełniać dziennikarz, ma pan prawo do takiej krytyki. Każdy może coś takiego powiedzieć, ponieważ wszyscy my, dziennikarze, podlegamy ocenie, jest wolność słowa. Ale pan przegrzał, z tym teściem pan przegrzał i w ten sposób się pan skompromitował. I taka jest prawda. A mówienie, że Dorota nie miała prawa mu panu odpowiedzieć, jest absurdem, bo jeżeli ktoś na mnie pluje, to oczywiście, że mam obowiązek i prawo odpowiedzieć i mam obowiązek i prawo się bronić. Taka jest prawda. No ale dobrze, dlaczego my jesteśmy propagandystami? No więc według pana Krzysia, ja czy Wojtek Czuchnowski jesteśmy propagandystami, ponieważ Gazeta Wyborcza nie zajęła się bardzo skandaliczną rzeczą, taką, że oto Stanisław Trzciński pobrał wysoki grant na stworzenie podcastu o muzyce popularnej. Rzeczywiście Stanisław Trzciński pobrał taki grant. Tyle tylko, szanowny panie Krzysztofie, bo ja w zasadzie nawet trochę pana lubię, prawda jest taka, że owszem, napisaliśmy i nawet sobie wynotowałam tytuł naszego kolegi z działu kultury, Jędrzeja Słodkowskiego, tytuł jego tekstu właśnie Ministerstwo głupich grantów. Rugując pisowskie patologie, Hanna Wróblewska tworzy nowe. I tam właśnie był opisany przypadek Trzcińskiego, który został tutaj skrytykowany, choć muszę niestety pana <laughs> rozczarować, ponieważ tenże Staszek Trzciński, którego pan nazywa przyjacielem Rafała Trzaskowskiego, ja tego nie wiem, no może oni się przyjaźnią, ja po prostu nie znam przyjaciół Rafała Trzaskowskiego specjalnie, ale właśnie ten sam Staszek Trzciński tak mądrze kombinował, że on te granty dostawał też za czasów Piotra Glińskiego. Więc jak widać, kwestia tego, że on jest przyjacielem tego Rafała Trzaskowskiego, nie okazała się tutaj jakoś fundamentalna. No więc to jeśli chodzi o tę kwestię, jak to my unikamy niewygodnych tematów. Nie, nie unikamy. <laughs> Przedstawiamy wszystko tak, jak jest. I powiem panu, panie Krzysztofie, jeszcze, bo wyśmiewał się pan z tego artykułu Kamila Dziubki w Onecie, który podawał po prostu, jakie stawki, jakie pieniądze pan zarabiał w TVP. To, że pan przekręca nazwisko Kamila, to wie pan co, to jest strasznie słabe. Strasznie słabe. Takie już, no, nie wiadomo po co, po jakie argumenty czy chwyty chce pan sięgać, naprawdę. <laughs> Trochę mnie to śmieszy i niech pan mi wierzy. To nie świadczy o Kamilu, tylko raczej to świadczy o panu.
Teraz tak, ja po prostu jeszcze raz przedstawię swoją teorię, dlaczego Krzysztof Stanowski, który po pewnym takim okresie, nazwijmy to siedzenia okrakiem na barykadzie i trzymania dystansu, jednak jakiegoś dystansu, może mniejszego do PiSu, ale jednak jakiegoś dystansu wobec wszystkich kandydatów, nagle postanowił postawić się po jednej stronie barykady. Moim zdaniem dlatego, że troszeczkę się zaniepokoił, że jego baza może być rozgoryczona. I w tym sensie to jest troszeczkę przypadek też Sławomira Mentzena, który jak zobaczył te cwaniactwo Nawrockiego, który przejął kawalerkę od starszego pana, to powiedział w mocnych słowach prosto i jednoznacznie, że to po prostu było świństwo. I w zasadzie Stanowski także zajął takie stanowisko. Natomiast w momencie, kiedy się okazało, że właśnie Mentzenowi w zasadzie to szkodzi, to Stanowski też doszedł do wniosku, że troszeczkę mu szkodzi zarówno to, że skrytykował Nawrockiego za tę kawalerkę, a także wywiad, który przeprowadził z Rafałem Trzaskowskim, który był wywiadem normalnym, normalne pytania, normalna rozmowa, no ale wszyscy uznali, że Trzaskowski wypadł dobrze i to mogło bazę Krzysztofa Stanowskiego zaniepokoić. W związku z tym postanowił pojechać ostro tak, żeby wszyscy dokładnie go zapamiętali. I taka była sekwencja zdarzeń. Warto przypominać też jedną fundamentalną rzecz. Oczywiście Krzysztof Stanowski ma bardzo duże zasięgi na YouTubie. Zaczął od dziennikarstwa sportowego, ale musimy sobie to jasno powiedzieć, że w momencie, kiedy mieliśmy do czynienia z masową kradzieżą pieniędzy publicznych, szczególnie w drugiej kadencji rządu Prawa i Sprawiedliwości, Fundusz Sprawiedliwości, inne afery, RARS, no było tego mnóstwo, te respiratory, masa, masa rzeczy. To w tym czasie pan Krzyś, który korzystał z relacji z PiS-em, aferami się nie zajmował, jakoś ich nie widział. No taki był zajęty, że no nie widział nic, nie widział, co się dzieje. A zajmował się jakąś panią, która, nie wiem, tam pojechała do Indii, coś powiedziała nieprawdziwego, no i wtedy właśnie Stanowski ją zdemaskował, że ona coś tam nie jest taka sławna, jak jest sławna. Nie wiem, już nawet nie pamiętam, jak ta pani się nazywała, w każdym razie ludzi to interesuje, trzeba to przyznać, wiele osób to obejrzało, ale właśnie tym się zajmował, a nie tym, jak wygląda no, taka masowa kradzież pieniędzy publicznych za czasów PiS. I podam Wam jeszcze jeden przykład, kiedy Krzysztof Stanowski tak bardzo dziwnie unika trudnych pytań, bo przypominam wam taką historię, ja nagrałam o tym osobny odcinek, że jest taka bardzo ładna pani Karolina, ona ma takie czarne rzęsy, Bardzo. I ona opowiadała tam w tych mediach społecznościowych, zrobiła tam jakieś zasięgi, opowiadała, że ma tam chyba narzeczonego milionera, jakiegoś latynosa. Potem się okazało, że żadnego latynosa, tylko to jest też inny pan Krzysiu Porowski ze Śląska, biznesmen. I istota rzeczy polega na tym, że Stanowski poleciał do Stanów, żeby nakręcić o tej pani Karolinie reportaż, okej, no i zdemaskował ją, że ona nie ma żadnego latynosa, tylko właśnie tego Porowskiego ze Śląska i to wtedy już tak ładnie nie wygląda. Okej, ludzi to może interesuje, więc obejrzeli. Nie dyskutuję z tym, nie krytykuję. Natomiast chodzi o to, że wynika z tego filmu, że Stanowski się spotkał z Krzysztofem Porowskim. I on nawet na końcu tego swojego filmiku o tym mówi, że on spotkał się z Porowskim. I wiecie, co zrobiłby każdy dziennikarz, gdyby doszło do takiej sytuacji? Zapytałby Porowskiego o bardzo prostą rzecz. Otóż Krzysztof Porowski występuje nieustająco w opowieściach biznesmenów, którzy mieli problemy z wymiarem sprawiedliwości. A to wyglądało tak, jak na przykład opowiedział to Przemysław Krych, który spędził sporo czasu w areszcie za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Ten biznesmen w Gazecie Wyborczej w rozmowie z Jarosławem Kurskim opowiadał, że zanim zaczęły się jego kłopoty z wymiarem sprawiedliwości, zanim trafił do aresztu, to przyszedł do niego Krzysztof Porowski i powiedział mu, że jeżeli Krych zapłaci bardzo dużo pieniędzy, to jego problemy z wymiarem sprawiedliwości i ze służbami pisowskimi się skończą i że on ma bardzo dobre znajomości z jednym facetem, który jest cholernie wpływowy i na wszystko rzeczywiście wszystkie decyzje może podjąć. I z opisu Porowskiego wynika, że te kryteria, które on wtedy podał, spełnia tylko jedna osoba, Grzegorz Ocieczek, taki bliski współpracownik Bogdana Święczkowskiego i Zbigniewa Ziobry. No i sprawa bardzo ciekawa, bo ten Porowski się pojawia w kilku miejscach. Co więcej, jest doniesienie do prokuratury w tej sprawie w tej chwili i nawet w tym doniesieniu Porowski oraz Ocieczek są wymienieni. Oczywiście nie wiem, czy Porowski rzeczywiście powoływał się właśnie na Ocieczka, co tam tak naprawdę się wydarzyło, ale gdybym <laughs> spotkała się z Porowskim, to pierwsze, co bym zrobiła, to zadała mu proste pytanie właśnie o to, ponieważ jego nazwisko wciąż przewija się w tych relacjach biznesmenów, nie tylko Krycha. I co? I nic. Krzysia to nie zainteresowało. No bo co to tam, rząd PiS, coś tam chciał łapówkę za to, żeby ktoś tam nie miał problemu z prokuraturą. A nie, to już jest nieciekawe. Ciekawsza jest ta pani Karolina z pięknymi rzęsami. Takie właśnie to jest dziennikarstwo. Ale chcę powiedzieć <laughs> na koniec, że Naprawdę były takie okresy, kiedy Krzysztof Stanowski się zachowuje w miarę normalnie. Wszystkie te rozmowy z kandydatami na prezydenta. Owszem, no ja mogę krytykować to, że rozmawiał z Grzegorzem Braunem, ale w trakcie tych rozmów on się <laughs> zachowuje jak cywilizowany człowiek, zadaje pytania trudne, trochę posprawdzał i naprawdę wtedy czułam do niego jakąś sympatię. Oczywiście niektóre jego numery w kampanii wyborczej też mnie śmieszyły, ten spot, trochę te jego żarty z tej kampanii wyborczej. Ja oczywiście mam wątpliwości, jeżeli ktoś startuje w wyborach prezydenckich głównie po to, żeby promować swój kanał Zero, bo uważam, że nie do tego służą wybory prezydenckie, ale cóż, demokracja jest, zebrał podpisy, nikt ich nie zakwestionował, ma prawo wystartować. I niektóre rzeczy mnie śmieszyły. Ja nie mam jakiegoś takiego nastawienia do Stanowskiego, że on jest jakimś złem wcielonym. Tak jak mówię, wielokrotnie różne rzeczy, które on robił, mnie bawiły. Wielokrotnie miałam wrażenie, że to jest dosyć normalny facet, <laughs> ale potem nagle on się zamienia w jakąś taką postać, która no niestety sięga po nieprawdę, po kłamstwa, stosuje takie chwyty prostackie. No strasznie to jest przykre i nieprzyjemne. I powtórzę jeszcze raz. No jeżeli ktoś wymienia moje nazwisko, a przy okazji podaje rozmaite kłamstwa, no to moim obowiązkiem jest po prostu te kłamstwa sprostować.